Ja już w trasie na Tubkala. Powoli śmigamy. To, co teraz widzieliście, to jest właśnie Dżabal Tubkal. Wystartowaliśmy po dziewiątej. Idę w końcu z tą grupą Hiszpanów z Katalonii. Śmigamy razem. I śmigamy tylko dzisiaj do schroniska. Znaczy do schroniska muszę z nimi, bo w schronisku jest ostatnia yy, kontrola tam policyjna, czy zwał jak zwał. No bo wiecie, po tym wypadku, który był, nie, chyba dwa lata temu, yy, no to teraz są kontrole i przewodnik jest wymagany, więc bez niego ani rusz. Więc muszę się do nich, z nimi trzymać aż do samego schroniska. Idę z taką trochę starszą grupą. Tak raczej po trzydziestce, albo nawet po czterdziestce. Śmigamy sobie powoli. Już słońce smaży. No, a czy chciałbym dzisiaj nawet może wejść na Tubkala, ale zobaczymy, no bo oni jeszcze mają tam przerwę w połowie drogi w jednej, tej, w jednej z wiosek. Więc nawet jakbym chciał sam pocisnąć sobie teraz szybko, to nie mogę, no bo, bo są te kontrole, jest trochę lipa. Trzeba się przewodnika trzymać. Szkoda, że już nie ma takiej samowolki jak kiedyś. Trzeba było sobie samotnie wejść na Tubkala. Teraz za mną mamy pierwszą kontrolę. Nasz przewodnik poszedł z naszymi paszportami, jest jakiś komputer, więc pewnie nas wbijają w system. No, po drodze też mijaliśmy kilka jakichś takich sklepików z taką graciarnią, tak jak wszędzie. Jakaś biżuteria, nie biżuteria. No i tyle. Śmigamy dalej. I okolica jest fajna, bo się wreszcie tak fajnie górzyście zaczyna robić. I nawet owieczki są. O! Owieczki. Pan na osiołku. Tutaj taki typowy transport.
No, trochę się zaprzyjaźniam z, tutaj z ekipą. Sobie trochę gadamy. Też jeden gościu był na Sky Island, też zachwalam. No. Tylko oni mają całkowicie inny rodzaj, inny sposób chodzenia, wiecie. No ja duży plecak, oni malutkie plecaczki, ja raczej namiot, oni raczej hostele. Zobaczymy, jak dzisiaj będzie. O, się muszę chyba wysmarować jakimś kremem, żeby mnie nie spaliło, no bo już okulary i chusta jest, nie? Już jest upał. My już powoli się wspinamy, już nie ma płasko, tylko pod górę. W sumie na to czekam, bo, bo chcę jak najszybciej do tego schroniska dojść. A trochę tego podejścia jest, bo schronisko jest na trzy tysiące dwieście, a startowaliśmy z tam plus minus tysiąc osiemset. No w ogóle w tej grupie tych Hiszpan jest też trzech Henryków, czy Enrików. No i mi przechrzcili Enrique Polones, żeby mnie od reszty ekipy rozróżnić. Więc widzicie, dzisiaj vlog prowadzi Enrique Polones de Polonia. O, myśmy doszli do jakiegoś miejsca, gdzie można sobie pomarańczki wycisnąć i wypić. Taki mały pit stop. Też pan od wyciskania soków nas poczęstował po kawałku pomarańczy. Dobra jest. Mm. Trochę witaminki, co się przyda. No. Jeszcze spoko jest, bo to co, co jakąś chwilę takie małe karawany z końmi albo z osłami przejeżdżają. Mm. No dobrze jest. Trzeba do końca wycisnąć. Zawsze dodatkowe płyny, zawsze witaminka C dodatkowa. Mm. To znalazłem teraz pocztówkę z Polski od Magdy Rafała, ósmego szóstego dwa tysiące dziewiętnastego. Z pozdrowieniami dla Ahmeda, że robi najlepszy sok. Też dostałem za free z cebulową pomarańczę. <laughs> No, się napiję, zobaczymy. Zajebiaszcze.
Hi ha el despliegue de Sant Roig. Però quan dius aquí, no, no dius aquest d'aquí primer.
O, czyli Polacy są wszędzie. Ale fajny gest. Szczególnie to jest pocztówka i z drugiej strony są samochodziki, autostrady. Nie wiem, co to ma do końca do Polski, no ale, ale zawsze się liczy. Fajna rzecz.
Vale, vale, vale. Semblaves més alt, tio. Eh? Semblaves més alt a la foto.
Teraz jesteśmy praktycznie już na półmetku do schroniska. Jesteśmy w wiosce Sidi Chammaroch. Coś takiego, jak dam tam nazwę, bo do końca nie wiem, jak to się wypowiada. Jesteśmy na dwa tysiące trzysta metrów. Za mną znajduje się biały kamień, który według legend kiedyś spadł właśnie tutaj z, z tego stromego zbocza i przygniótł złego dżina. Pomalowano potem ten kamień na biało i właśnie z tego powodu, że tam zamknięty jest, uwięziony jest zły dżin, to wybudowano tutaj świątynię. Dodatkowo do tej świątyni pielgrzymki mają tutaj pielgrzymki muzułmanie. Muzułmanie, którzy są chorzy psychicznie i pewnie tutaj jak przychodzą, mają nadzieję, nadzieję na wyleczenie. No, tutaj też przepływa rzeka. Jest fajnie wioska umiejscowiona około rzeki. Jest woda, jest wszystko. No też jest parę sklepików, zawsze można tak napić się tego soku pomarańczowego, czy jeszcze kupić wodę, jak komuś braknie. A tutaj jest tak śmiesznie, bo e, przede mną jest wejście dalej na Tubkala, dalej w kierunku schroniska, a tutaj po prostu są dachy. Jest taka mała ścieżynka, a tu po prostu są domostwa na zboczu, więc praktycznie można wejść komuś na dach. Nie? Raczej jest stabilnie wszystko, ale, <laughs> ale raczej nie będę próbował. Robi się trochę męcząco, bo cały czas jest mocna lampa i cały czas, cały czas grzeje po prostu. Bez westchnienia. Uzupełniłem sobie trochę wody. No i oczywiście kalorie. Pierdzieliłem trochę cukru, żeby, żeby był jakiś dopalacz, żeby śmigać dalej. Trochę problematyczne jest, że jak tak fajnie wiatr zawieje, to jest pełno pyłu w ustach i wszędzie. Bo jest tu strasznie sucho i ten jednak pył z ziemi się unosi. Musiałem kilka razy popić, żeby, żeby ten pył z zębów zszedł.
Teraz znajdujemy się w małej chatce, jakieś dwa i pół kilometra od schroniska. Robimy sobie małą przerwę na jedzenie, a potem pewnie jakąś siestę, pewnie z godzinę tutaj będziemy. No jest teraz trzynasta trzydzieści. Tutaj Hiszpanie mają wykupiony obiad. Pewnie, ogólnie mają wykupioną całą wycieczkę z przewodnikiem, z obiadem, pewnie ze spaniem też, nie? Ja mam tylko przewodnika. Ewentualnie w schronisku wykupię sobie tylko nocleg, a potem na, na jutro będę sam wchodził, chyba że jeszcze mi się dzisiaj uda. No, poza jedzeniem, które można sobie tutaj e, zafundować, to oczywiście jakieś są woda, jakieś, jakieś są napoje, są pomarańcze, soki, czy taka chatka, że gdzieś można sobie uzupełnić jakieś tam braki, nie?
De menjar vam estar set dies així. Tot preparat, amb taules, cadires, tenda per menjar.
Te słodyczy pełno jest z tego, co widziałem.
Menys de ronya, però de conya vam menjar.
No. Ja się może chwilę zdrzemnę, a potem będziemy dalej śmigali.
Va ser cent per cent fantàstic.
Mam chyba tylko czterysta podejścia do, do schroniska, więc to już jest niewiele.
Te la, vam agafar la millor empresa, però, eh? La més cara.
Tak naprawdę bym szedł, no ale teraz wymóg tego przewodnika wymusza na mnie to, że muszę iść razem z grupą.
Però la diferència era substancial. Tu t'imagines tota la nit durant mil metres, nosaltres érem sis i ens van acompanyar sis persones.
No ale nieźle. Idę w kimę na chwilę.
Bueno, l'expedició eren
Odbębniłem ostatnią kontrolę. Oddałem paszport, zatwierdzili mi tam. No i mam ogólnie prawie że cztery godziny do wejścia na Dżabal Tubkala. Czyli w sumie tak na styk, czyli doszedłem do, praktycznie do schroniska na styk, żeby tam wejść przed zachodem słońca. Mam nadzieję, że się uda i dzisiaj będę spał na Dżabal Tubkalu. No zobaczymy. Jeżeli nie, to gdzieś jakiś, na jakiejś skale, na jakiejś półce skalnej czy gdzieś pójdę w kimę i tyle. Mam śpiwór do minus pięciu, więc myślę, że przeżyję, że dam radę, nie? Karimata wszystko jest, więc... Więc cisnę, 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 bo nie ma czasu. Jeszcze parę ujęć, schronisko za mną. Też tak się troszeczkę wymknąłem, żeby mnie nikt tam nie zaczepił. No i śmigamy. Śmigamy, śmigamy.